Cześć, z tej strony Gustaw z GustawTravel. Często się pytacie, w jaki sposób prawidłowo zamontować rowery na platformie rowerowej, którą montujecie na hak swojego samochodu. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Zamontujemy trzy rowery na platformie. Pamiętajcie, że cięższe rowery montujemy bliżej samochodu, a im dalej od samochodu rowery powinny być lżejsze. Na początku